Jesteśmy w miejscowości Dywity. Podjechaliśmy pod kościół. Bardzo ładnie widać go z daleka, tą wieżę. Dlatego postanowiliśmy zobaczyć ją bliżej. Jak tam? Idziemy zobaczyć. Jest chyba otwarty, a na internecie była informacja, że jest zamknięty. O, akurat dla Was. Drzwi piękne. Tutaj takie zawiasy. Później może nagram, bo teraz jest msza. Dlatego filmujemy na zewnątrz. Liści już coraz więcej. Widać, że zbliża się już jesień. Ja nie wchodzę. Jak chcesz, to idź. Widać drzwi masywne. Okucia na drzwiach bardzo piękne. Można tutaj naokoło przejść. Negotycki, tak w internecie było napisane.
Budynki kościelne są bardzo ciekawe niektóre, ale bardzo chciałabym środek sfilmować. Zobaczymy. Tutaj mur i taka skarpa. A tam widać kampera stoi. Tak na szybciutko filmuję. Wiele nie zobaczycie, ponieważ zostały światła wyłączone, więc już wam nie pokażę, jak wygląda w środku. No szkoda. Przez moment się wystraszyłam, że już zamykają drzwi i ja zaraz w tym kościele zostanę. Hmm. Szkoda. Bo byście zobaczyli, jest pięknie tutaj. Wychodzę na wszelki wypadek, bo jeszcze mnie ktoś tu zamknie i będę nocować w kościele, bo taki był moment, tak jak mówiłam wcześniej. No trudno, szkoda. Chciałam zrobić tak, żeby nie filmować, kiedy są ludzie. I wyszłam na tym, że czekałam tutaj pół godziny przed kościołem, a jeszcze ludzie dobrze nie wyszli, wszyscy, światła zostały wyłączone w trakcie, jak wychodzili, po to, żeby pokazać chyba ludziom, że mają już sobie chyba iść, więc szkoda. Most, taki wiadukt bez opisu, więc wyszłam, żeby zobaczyć, czy przejadę. O, przejadę spokojnie. Wolałam sprawdzić, czy panelami nie zahacza.